Większym problemem było to, że jak już siadłem w hotelu, jak już emocje całkowicie puściły po tym długim wczorajszym dniu, to dostałem gorączki, dostałem jakiś w ogóle drgawek, że raz mi było zimno, raz mi było ciepło. Tu był taki w łazience szlafrok, to ubrałem się w ten szlafrok, schowałem się pod kołdrę, z klimatyzacji zrobiłem ogrzewanie i leżałem taki zgięty. Północy nie mogłem spać, zasnąłem gdzieś dopiero około godziny trzeciej trzydzieści, czwartej, a pobudka jest znowu dzisiaj o szóstej trzydzieści, także jestem po prostu nie do życia dzisiaj. Nie wiem, czy to po prostu ten wirus, który był w domu, który przechodziła Maja, gdzieś tam walczyłem, walczyłem, ale jak już po półmaratonie emocje siadły, to on mnie po prostu dojechał, czy po prostu coś innego podczas podróży, czy po prostu przemęczenie półmaratonem. Totalnego pojęcia nie miałem, nie wiem, co było powodem tego samopoczucia. No i zaraz już schodzę, za dokładnie trzynaście minut jest zbiórka na dole. Dzisiejszy dzień będę miał taki, powiem wam, że nie będę mógł się pewnie za bardzo skupić nad wypowiedziami, nie będę mógł za bardzo złapać myśli.